Witamy w kolejnym motoklubie. Dziś motoryzacyjnymi bohaterami odcinka będą dwa samochody grupy Volkswagena, Volkswagen Scirocco drugiej generacji oraz nietypowe Audi 80. Zapraszamy! Pierwsza generacja Volkswagena Scirocco zaprezentowana została w 1974 roku. Zgodnie z ówczesną filozofią marki, model zawdzięcza swoją nazwę wiatrowi, w tym wypadku wiejącemu w okolicach Włoch. Auto technicznie jest blisko spokrewnione z Golfem, zostało również zaprojektowane przez tego samego stylistę, którym był Giorgetto Giugiaro. W gamie modelowej przyszło mu zastąpić wysłużonego Karmanna Ghia. Początkowo napędzany był silnikiem o pojemności 1,5 litra, który z czasem rozwiercony został do 1,6 litra. W międzyczasie gamę uzupełniły motory 1.1 oraz 1.3 litra. Do końca produkcji w roku 1981 z taśm montażowych zjechało nieco ponad pół miliona egzemplarzy. W tym samym roku na salonie genewskim zaprezentowano drugą generację modelu. Auto gruntownie przestylizowano, głównie pod względem aerodynamicznym. Do oferty dołączył nowy, mocniejszy silnik o pojemności 1,8 litra, który w najmocniejszej odmianie generował 139 koni mechanicznych mocy. Produkcję w liczbie niecałych 300 tysięcy egzemplarzy zakończono w roku 1992. Przez cały okres wytwarzania taśmy montażowe w Wolfsburgu opuszczały liczne, specjalne wersje modelu. Jedną z nich prezentujemy w naszym materiale. Stoimy przy pięknym Volkswagenie Scirocco. Opowiedz nam coś więcej o tym samochodzie.
Auto w moim i taty posiadaniu od prawie 2 lat, 91 rocznik, customowe felgi z Renault 5 GT Turbo, 16, 9,5 cali. Auto w całym fabrycznym lakierze, gwint od AP, no silnik cały wyciągnięty od nowa, komora wyszczotkowana, pomalowana od nowa, silnik został rozebrany na części pierwsze, wszystko zostało wyszkiełkowane, pomalowane, ocynkowane, wszystkie naklejki, tabliczki znamionowe, no wszystko od nowa, dużo rarytasów, rozpórki wszystkie. Co tu jeszcze dużo można powiedzieć? No w środku wszystko, no praktycznie jak z fabryki, 118 tysięcy przebiegu.
Czyli w środku prac nie było wykończeniowych żadnych, wszystko jest fabryczne.
Nie, no wszystko w oryginalnym stanie. Auto dążyło do tego, aby wyglądało tak, jak wyjechało z fabryki. Trochę roboty, dużo czasu, pieniędzy, no Dużo naszej pracy, o tak.
A dlaczego akurat Volkswagen, dlaczego Scirocco?
No to tutaj tata posiadał kiedyś jedynkę, no temat teraz ciężki do dostania. No i taka wspólna trochę pasja, jednak w Bytowie tutaj Volkswageny, Volkswageny, lubujemy się w Volkswagenach, no i tak po prostu, taki wybór. 2 lata szukania idealnego dla nas egzemplarzu, przede wszystkim szukaliśmy białego z szyberdachem, wersja GT2, tak jak widać na słupkach. Różniła się tym, że miała większe ospoilerowanie, lepsze wyposażenie.
Jak się nim jeździ?
No, to nie ma się nim dobrze jeździć, to jest niedzielne samochody na zloty. Gwint robi swoje rozpórki, jest trochę sztywny. Sprawia radość, o tak, inny samochód.
A czy na innych zlotach cieszy się dużym zainteresowaniem?
Cieszy się, trochę nagród zgarniamy. W sumie zapraszam do fanpage'a na Facebooku Volkswagen Scirocco GT2. Podoba się ludziom, o tak.
Pierwsza generacja Audi 80, nazwana B1, do produkcji trafiła w roku 1972, a w 1973 otrzymała prestiżowy tytuł samochodu roku. Model B3 na taśmach montażowych pojawił się w roku 1986 i pozostawał na niej do 1991, choć tak naprawdę ze sceny zszedł w 1996 wraz z modelem B4, który był jedynie mocno zmodernizowaną B3. Podobnie jak w przypadku prezentowanego przed paroma minutami Volkswagena Scirocco, również Audi 80 powstawało w licznych wersjach, a jedną z ciekawszych i jednocześnie najrzadszych właśnie prezentujemy. Jesteśmy na zlocie, gdzie znaczna część aut służy tylko do niedzielnej jazdy. Zdaje się, to Audi jeździ na co dzień.
Tak, oczywiście. Cały rok i codziennie.
Nie jest to, zdaje się, też zwykły egzemplarz.
No, powiedzmy, jest to dość mocno limitowana edycja Audi Competition numer 899 na 2500 sztuk. Zachowany jeszcze, jak widać, w oryginale. Przynajmniej też głównie ze względu na silnik, bo większość ludzi, większość właścicieli tych samochodów pierwszą rzeczą, którą robi, to po prostu wyrzuca ten silnik, bo nie jest najlepszą konstrukcją, którą wypuściło Audi. Ja zostałem przy oryginale, trochę przy nim popracowałem i da się tym samochodem jeździć codziennie.
Czym się różnił od zwykłego Audi 80?
No tym, co widać na pierwszy rzut oka, pakiet stylizacyjny, czyli drogie zderzaki z przodu, z tyłu, lakierowane listwy, lusterka, Spoiler, chociaż tutaj w tym przypadku widzimy akurat ze stopkami DTM-a, też dosyć rzadki temat, ale tutaj akurat to są repliki. Nie wiem, poprawia trochę wygląd, niby tam jakiś docisk zwiększa, ale nie przy tej mocy może jeszcze nie teraz, nie?
Wspomniałeś o silniku, no właśnie, co to za motor?
Motor to wolnossąca 16-zaworowa jednostka, 2 litry pojemności, układ zasilania paliwem, tak zwana słynna zemsta Boscha, czyli K-Jetronic, bardzo ciężki w użytkowaniu na co dzień, dlatego został wymieniony na elektroniczny wtrysk. Wszystko robiłem sam. Jest to dosyć trudny temat. 3 lata wyrwane z życia, trzeba było się po prostu dużo, dużo nauczyć. No polecam, jeżeli ktoś lubi samorozwój, to naprawdę super sprawa. No. Paliło auto na początku jakieś 20 litrów na 100, teraz przy spokojnej jeździe schodzi do katalogowych 8 litrów sprzed 25 lat, ale to jest zupełnie już inny silnik, nie? Inaczej odpala, da się nim jeździć codziennie, bez względu na pogodę i na temperaturę na zewnątrz, nie? Spalanie naprawdę, osiągi, jest żywszy samochód, no po prostu, no, odżył.
A w jaki sposób ten limitowany samochód trafił do Polski?
Miałem poprzednie Audi, też w takim samym, znaczy w podobnym kolorze, ale też czerwone. I sytuacja po prostu mnie zmusiła do tego, żeby przejść na Quattro, bo jako że samochodu używam do jazdy na co dzień i wszędzie, czyli nie tylko asfalt, ten samochód też wjeżdżał do lasu i na pole i po prostu dwa razy miałem sytuację awaryjną, że koledzy musieli mnie ratować i akurat przyjechali starym Quattrem ze złomu, uratowanym z wagi za 3000 złotych. No i tak chyba to się zaczęło, nie? Powiedziałem do mojego dobrego kolegi, że trzeba coś z tym robić i szukaliśmy zamiennika. Znalazł mi dobrego klienta na stary samochód i to już była kwestia czasu, znalezienia odpowiedniego egzemplarza. Ta edycja wychodziła tylko w trzech kolorach, srebrnym, czarnym i czerwonym. Tych dwóch pierwszych po prostu nie lubię i wybór był oczywisty, nie? A że silnik akurat był też taki, który znam z poprzedniego samochodu, to był strzał w dziesiątkę. No, po prostu wyszukałem odpowiednie ogłoszenie, wykonałem jeden telefon do kolegi, który wpłacił zaliczkę jakiemuś Turkowi w Niemczech i praktycznie po jednym telefonie, 2 tygodniach oczekiwania samochód już był na miejscu. Wystarczyło tylko wyłożyć pieniądze, nie? Stan mnie tak naprawdę nie interesował. Ważne było, żeby to była ta wersja, a reszta już było do ogarnięcia.
Czy poleciłbyś Audi 80 motoryzacji, który chciałby zacząć przygodę z Youngtimerami?
Ja myślę, że Oczywiście, że polecam, tylko trzeba się przygotować na to, że te egzemplarze już nie są tanie, bo ja jak jeszcze płaciłem w złotówkach, to teraz musiałbym to zapłacić w euro, tą samą ilość pieniędzy, nie? Także trafiłem chyba w ostatni moment, kiedy te samochody jeszcze były w zasięgu naszych kieszeni. No zależy, wiadomo, że każdy ma swój budżet, ale mówię o takim normalnym budżecie, nie? No wiadomo, że można było kupić nowszy samochód o 10 lat, ale to chyba nie o to chodzi, nie? Ja chciałem mieć taki samochód, którego sam będę umiał naprawić i nie będę musiał wydawać milionów na jakieś części, które się za chwilę popsują, nie? Wolę te pieniądze tutaj wkładać w jakieś części o podwyższonej wytrzymałości zrobione z lepszych materiałów niż plastik i plastik.
Niejako uprzedziłeś moje ostatnie pytanie. Zostajesz przy 80 czy przeskakujesz na coś nowszego?
No nie wiem, walka jest z tym samochodem, żeby po prostu jeździć nim do końca świata i jeżeli nic poważnego się z nim nie stanie, nikt mi go nie popsuje, no to ja będę się starał nim jeździć, tak jak powiedziałem, do końca świata. Zawieszenie jest przygotowane na to, wszystko co jest naprawiane, to jest naprawiane w standardzie wyższym niż fabryka. I takie myślenie będzie chyba do samego końca, nie? Silnik na razie ma 300 ponad tysięcy przebiegu. Uszczelniliśmy go, nie bierze już tyle oleju, co brał 3 lata temu. Jak na swój wiek jest naprawdę w super kondycji. Teraz planowane jest jakieś tam małe turbo, także spokojnie słyszę od tunerów, którzy się zajmują tym na co dzień, że mówią, że te konstrukcje to nie są te plastiki, które dzisiaj wychodzą i on spokojnie znosi nawet na seryjnych częściach jeszcze, nie? A jeżeli będzie apetyt na więcej, to wiadomo, można zakuć silnik, odprężyć go jeszcze bardziej, załadować jakieś 600 koni i ten silnik też to zniesie, nie? Nie wiem, ja na pewno ten silnik tutaj będzie długo siedział w tej karoserii i nie będę robił takich skrótów jak większość, że zastępuję serce po prostu nowszą jednostką po to, żeby ta moc była tania i łatwa, nie? A raczej jestem takim wojownikiem i wybieram ciężką drogę. Nawet jeżeli miałbym jechać za granicę z drugiej strony świata, to po prostu, nie wiem, może lubię to po prostu robić, no.